Więcej na ten temat w wywiadzie Kuriera, a teraz kolejne informacje. Pisma i apele. Tak wygląda walka radnych Woli o wyprostowanie ulicy Prostej. Dziś kolejna uchwała dzielnicy w tej sprawie trafiła do ratusza. Inwestycja ma poprawić komunikację z centrum. Tymczasem wykreślono ją z wieloletniego planu.
O prostowaniu prostej mówi się od lat. Tymczasem na prostej wciąż nie jest prosto. Ulica nie tylko wpada w ostry zakręt, ale jest stale zakorkowana. Po prostu jest za wąska, narzekają kierowcy.
Wszystkie ulice powinny być wyprostowane i powinny być jak najprostsze, proszę pani, bo jak jest pokrzywione, to później się ciężko jeździ.
Na zlecenie Zarządu Miejskich Inwestycji Drogowych powstał plan przebudowy ulicy. Zakłada poszerzenie do dwóch pasów od skrzyżowania z Żelazną do ronda O N Z. Właśnie kończą się prace projektowe. Wstrzymanie inwestycji jest absurdem, mówią radni Woli.
W tym miejscu zamiast trawnika, no i parkinga oczywiście, parkingu oczywiście przydatnego dla mieszkańców, w mojej cenie powinny być pasy. Druga linia ulicy Prostej, podobnie jak to się ma dalej za ulicą Żelazną koło Ronda Daszyńskiego.
Na poszerzenie prostej zgadza się stołeczny konserwator zabytków. Modernizacja ulicy wymaga częściowego wyburzenia jednej z hal fabryki Norblina.
Będzie obcinana tutaj od drugie przęsło od ulicy Prostej, aby umożliwić jej poszerzenie. Jest to ogromnym wyzwaniem, dlatego że hala jest w bardzo złym stanie technicznym.
Inwestor chce także na swój koszt poprawić komunikację w tej części Warszawy.
Jesteśmy gotowi na własny koszt wybudować łącznik pomiędzy ulicą Prostą i Łódzką, pomiędzy naszymi nieruchomościami, który również jest niezbędny, abyśmy mogli poprowadzić ruch do naszych parkingów.
Radni Woli już dwukrotnie apelowali do miasta o przywrócenie w wieloletnim planie inwestycyjnym funduszy na ten cel.
Raczej nie ma szans na to, by w perspektywie najbliższych zmian budżetowych, które czekają miasto jeszcze jesienią tego roku, środki na budowę się znalazły.
Koszt prac to blisko siedemdziesiąt milionów złotych.